Witam wszystkich bardzo serdecznie, skąd z tej strony. Słuchajcie, nagrywamy kolejny materiał na moim kanale. Jest to gierka King Captain Kaon, tak? Dobrze, Captain Kaon. O co w tym chodzi? Zaraz zobaczymy, sam do końca nie wiem, wiem tylko tyle, że się lata. Tak więc yy, lecimy, lecimy. Powolutku zobaczymy, o co tutaj chodzi. Zaczynamy, jak widać, jest kampania, więc yy, trzeba zacząć kampanię. Niestety w opcjach wiele nie ma rzeczy. E, więc zacznijmy kampanię. O, patrzcie, są nawet dwie planety. Można nalecieć na Marsa, tylko trzeba najpierw skończyć planetę Ceres, więc lecimy. Zakładamy pierwszy slot i już na dzień dobry widać, że mam pierwszy achievement na Steamie. Zarąbiście, super, tak ma być. E, I nie zainteresowałem się tak achievementem, że nie skupiłem się kompletnie na tym, żeby przeczytać yy, historię, o co tu chodzi. W każdym razie... Yy, Hmm, no trzeba ratować Ziemię z tego, co widzę, tak po drodze. In response, the Earth Federation gathered fleet of the finest ships. Eee, tak, tak, więc lecimy. Jakaś flota zarąbista, super wypaśniona i w ogóle. Eee, ratujemy Ziemię. Lecimy ratować Ziemię lub coś w tym stylu, chociaż nie wiem, bo skoro to było Ceres, to nie wiem, czy to chodziło o Ziemię, ale będziemy ratować jakąś planetkę na pewno. Eee, I patrzcie, jaki piękny cinematic, jaka grafika, cóż za normalnie figura, proszę państwa, czy ta kobieta nie jest piękna? Te mięśnie, ta muskulatura. Strach się bać, co ona tu robi w tym więzieniu. A, wygląda na to, że ona jest kapitanem Kaonem tytułowym. Greetings, Captain Kaon. Welcome aboard the I N S Argus. You are fortunate your sentence was commuted. These are desperate times. The war in Regulus has left the fleet short on pilots of the Argus. Three squadrons. Only a one-eyed gunner unfit for duty remains. The Argus is too old to survive the alien war, but she is still a proud ship. If the conflict comes to the Earth, we will stand ready and you need to prove you are ready to. Dobra, zacznijmy od tego, o co tu chodzi. Hmm. This is the planet map where you can oversee control of your fleet. Czyli tu mam jakąś flotę. Dobrze, dobrze. Argus Hull Integrity, czyli tu jest mój kadłub. Coś jak troszeczkę jak w przypadku F T L-a mi się to przynajmniej kojarzy, że mamy energię kadłubu, czyli ogólnie rzecz biorąc to jest wytrzymałość naszego statku matki Argusa. Hmm. Argus, piwo Argus, Argus Path of Exile, Argus statek matka. Ciekawe, gdzie jeszcze Argus się pojawi. This is your available fleet resource, czyli mamy jakieś, jakieś, jakieś różne surowce, które w tym momencie akurat zasłania. No nie zasłania akurat do końca moja kamera, więc nie jest aż tak źle, jakby mogło być.
Mm, mamy jakieś yy, resources, czyli surowce dziesięć i regions in red can be captured. Click on them to select them. Dobra, będziemy yy, przejmować tereny tutaj. Tu jest nasz statek Argus. Pięknie sobie tutaj się prezentuje. Czy w God of Warze był Argus? Yy, nie, w Kratos był bodajże w God of Warze. Chyba że to była jakaś inna postać. Dobra, tu mamy Argusa naszego kochanego. Wygląda trochę jak, nie wiem, mapa miasta jakiegoś, yy, rzut od góry, tu jakieś osiedle, budynki, tutaj, nie wiem, mamy sklepy. Może być. Dobra, o co tu chodzi przede wszystkim? Zacznijmy, dobra. Kliknijmy sobie I S N Fleet Repair Facility, done to, Mission Reward plus one F R. Nie wiem, co to jest. A, Fleet Resource w skrócie. Tak, jest to e, surowce. Argus Repair Facility. The fleet needs to maintain readiness and you've been out of action for some time. We've commandeered some old mining tunnels and converted them for gunship exercises. This should sharpen, sharpen any of your instincts that have dulled. Launch mission, zero resource'a. Czyli to, aha, czyli już wiem, o co chodzi, żeby misję wykonywać, trzeba mieć surowce, które się zdobywa w jakiś różny sposób. This is the mission message. It gives you information on the available mission and the resources of the region. Dobra, czyli jak uda się mi wykonać tę misję, dostanę plus jeden fleet resource'a, użyć, rozpoczęcie misji nie kosztuje mnie nic. Co tu się dzieje? This is the hangar where you can prepare your gunship. Dobra, możemy się tutaj ogarnąć. You currently only have one ship available. You can see its details here, czyli będzie można mieć więcej statków. To mi się podoba. Statystyki statków. You can view its loadout by opening the console. When you're ready, you can launch the mission. Dobrze, check out your mission objectives from the panel at the top. You must successfully complete the following. Shoot each of the targets on the proving ground. Negotiate any obstacles that are in your way. Dobrze, loadout. Armor. Jeden statek tylko mam. Wasp. Wasp to nie jest coś, jakiś owad, z tego co się orientuję? Wasp Swarm to, to jest jakiś rój chyba, jakieś szarań, szarańcze czy coś w tym stylu. Uh, armor pięć, speed pięć, turrets jeden, mam, mam jakąś broń, nie jest źle, equipment slot zero, return, no dobrze, dobra, lecimy, let's go! I oto zaczyna się gra. Czy można lutsa dać? Jasne, że można. Niech ludzie na YouTubie również widzą, że lutsy są fajne. Dobra, co, jak tu się gra? Wsadem sobie latam i tutaj mogę ładować. Oh shit, follow the green arrow to your objective. Dobra. Już widzę, że sterowanie nie <laughs> jest wcale takie proste, jakby się wydawało. Holy shit.
Use Q and E to dodge your side ship sideways. Aha, tak to działa. Yep. Use the mouse to aim at the targets and hold the left button to fire. Oczywiście. O kurde. Muszę przyznać, że sterowanie jest naprawdę kozackie. Aha, dobra, to jest coś na zasadzie treningu, czyli... Eee, Jezus, jak tu się steruje ciulowo. Puf, puf, puf. This barricade is blocking your path, but it looks flimsy. Try shooting it. Of course. A prawym przyciskiem się robi? Nie. O, tu jest mapka nawet w góry. Eee, Okej. Your ship is damaged. If you take too many hits, you will explode. You can land back on your base and get your ship repaired. Spoko. Aha, w momencie, kiedy strzelam, to mi się obraca od razu ten statek, więc dlatego to sterowanie nie jest wcale takie proste. Whoopsie daisy. Dobra, wróćmy się do bazy. <laughs> Ciekawe, czy dolecę do bazy. O kurde. Dobra, naprawiamy się. Dobra, okej. Powiedzmy, że mniej więcej y, umiem sterować. Y, bardziej z naciskiem jednak na mniej niż więcej, ale damy radę. Puf. Puf, patrzcie, jakie headshoty lecą. You need to get through this door. Look around, there's a way to open it. Tam coś jest. There's something in there. The laser strip appear, trip appears to be connected to the door by a wire. Try flying through it. Woo! Woo! Lecimy! Drzwi się otworzyły. O kurde. This power station is missing its power unit. If you find one, you can open the door. Yeah, baby. Whoa, holy shit. This dispenser will provide power units. Land on it to access it. Statek nazywa się Osa, tak w ogóle. Właśnie, tak wiedziałem, że coś z jakimś, z jakimiś szarańczami i tak dalej. To też owad. <laughs> This power unit has a magnetic grapple point. Land on it and the grapple will auto-deploy. Destroy everything you can! Let's go, let's do this! To attach the power cell, land on the generator, release the cable by pressing the S key. Eee, chyba coś mi nie wyszło.
Hmm, hello. Tu co? A tam! Jeju, nie, nie tam. Our armor has damage. We should return to base for repair. To może to mam zdobyć, nie? Aha, tutaj coś wyszło, to. O Jezu. Eee, spadło. <laughs> You have attached your grapple. You can release it at any time by pressing S. Aha, dobra, już mam. Yeah, lecę, lucik. Holy shit, zaraz umrę. I lecimy do bazy, tak jak komandor, kapitan Kaon zasugerował. O, szlak! Uwaga, jestem bliżej niż dalej. Mayday, mayday, baza, mayday. Mayday. Tak się mogę naprawić? <laughs> Dobra, naprawiłem się, jest dobrze. Dobra, jest okej, lecimy. Hej, Maćku. Holy Jesus, what is that? What is the fuck? What the fuck? Lecimy. Lecę. O kurde, nie w tę stronę. Jeszcze muszę się nauczyć operować tymi... Tymi takimi, wiecie, slajdami. O, na, właśnie. O kurde, ale teraz spierdzielną torpedę. Okej. O, widzieliście, jak rzucił? Kurde, to się nazywa skill. A co tu mam zrobić? The shield is on and you need it to be off to get through. Try finding its power supply. Tu jest power supply. You can destroy generators by shooting them or by dropping a bomb. Aim with the left with the mouse and press the right mouse to launch a bomb. A ja mam bombę. Yep. <laughs> Stage two. Pierwsza plansza ukończona. Turit, turit. Turit. Idziemy. Two. Supply crates are hidden all over Ceres. Returning them to base will give you bonus fleet resource. Nie uciekaj! O kurde. Jej, udało się. No nie, to tak to nie miało wyglądać. Halo?
Yep. Fly away to rainbow in the sky. Do it. Grapple. Shit. Lecę. Lecę zniszczyć kolejne rzeczy dziwne, złe i nieokrutne. Uwaga, będzie kolejny rzut. Rzut na taśmę. Yep. Zniszczyłem to. Lecimy do góry. Aha, to miałem zniszczyć, a to ma... O ku... Oj, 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 oj! Oj, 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 nie tak to miało wyglądać. No, biegnie, lecimy, kurde, shit. Dawać, achievement muszę zrobić, żeby przejść misję bez yy, wracania się do bazy. Nie wiem, czy taki jest nawet, ale, ale jak jest, to trzeba zrobić, chociaż jeden. Dobra, lecimy. Bum, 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 yep. Oj, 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 obróciłem się chyba za bardzo. Dudu, dudu. Ups. Nie tak to miało być. Tu jest jakaś kolejna baza. Tu chyba też mogę się wyleczyć. There is a supply base, resupply base. Land on it and you can get some more bombs and repair any damage. Dobrze! Podoba mi się. Miałem grać bez tego, ale dobrze. Uwaga. No, prawie mi się udało wylądować. O, jest, jest dobrze. Eee, Passat na mrozie. Wciągu pyr, pyr, pyr. Kartę do autobusu. Uwaga, lecę. Lecę, lecę, bo chcę, lecę, bo jebie, bie, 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 bie. Jak strzelam, to mnie odpycha. Aha. Tryt. Tryt. Okej. Yeah, mission complete. Yes, mission accomplished. Udało się. Mission time dwanaście minut trzydzieści sześć sekund. Record time dwanaście minut trzydzieści sześć sekund. Go, o Boże, tutaj <laughs> na brąza siedem i pół minuty, a ja robiłem całą misję troszeczkę dłużej. Trzy supply fleet resource. Dobra, well done, Captain Kaon. You have successfully completed this basic obstacle course. It seems your time in prison has done little to diminish your abilities. However, if the war comes to Earth, you will need to be able to handle challenges greater than a few targets can provide. We will be engaging in more advanced exercises as soon as possible. Dobrze, to myślę, że jeszcze jedną misję sobie zrobię w tym materiale. Mission Reward plus trzy resources. Exploitables resources pięć. It's time to step up the exercise and move on to some heavy ordnance. We are moving to on to another section of the mines. It's been set up with a series of heavy targets. You're going to use missiles to destroy them.
You must uh, complete these following. Use your missiles to destroy each armored target. Return to base. Dobra, czyli to będzie troszeczkę ciężej. Jak się, mogę się naprawić? Nie, to jest statystyka. Dobra, lecimy dalej. Zajebista gra, jakbym się zjarał. <laughs> Captain Conan. Eee, to jest Captain Kaon. Gra wychodzi... No, znaczy w tym momencie jest ona w Early Accessie. Premiera gry będzie za bodajże cztery dni. W piątek chyba bodajże. Eee, dostałem tę gierkę od twórców. Co tam jest napisane? Keep your aim true, but if co? Aha, tam mogę lecieć, ale ja tu... A potrzebuję tam lecieć? Nie, nie mogę tam lecieć. Wielu nie ma czym. Dobra, tutaj mogę spaść? Tak, to jest otwarte. Dobra, lecimy. Let's keep it up. Oh! Fire in the hole! Let's go. Wrz, nurkujemy. Eee, Okej. Może trochę wolniej? Aż tak się jeszcze nie wprawiłem. U. Du, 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 du. Bum, bum, bum. Nurkujemy. Baza. Here, land on this base to replenish your missiles. Yy, myślę, że jak na statek kosmiczny to całkiem nieźle mi idzie. Mm, już, tak? Już mam replenished? Uwaga, będzie bomba. Piu! Ho, ho, ho! Yep, yep, buttons, return fire and get back to base. Holy shit, enemies, enemies approaching. Enemies! Nadciągają wrogie jednostki. O kurde. Oh, the enemy are spawning from this machine, you should destroy it. Woo, woo, woo. Bombs away! Idziemy się naprawić. Hello! Kapitan Kaon melduje się na naprawę. Nie wiem, o czym wy tam gadacie, ale... <laughs> Ale pozdrowienia z YouTube'a. O, co to jest? Co to jest? Co my, mamy jakąś znajdźkę? Halo? To jest znajdźka? To mogę zabrać? Nie, to nie jest znajdźka, to są zwłoki statku. A tu jest znajdźka. Supply crate. Hej, bierzemy supply crate'a.
Uwaga, będzie zrzut. Uwaga, jak to mawiają w Wormsach, zrzut! Hoho! Zrzut, sukces! Du, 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 du. Puch. Herbacie z liści bieluna, sąsiedzi to wypili, to dwa tygodnie nie mieli zmysłów. O Jezus, dobre, to no nieźle. E, tam będzie otwarcie tego u góry. To trzeba zrobić napierdzielanie na topa. Uwaga, hardkorowy robocik? O kurde, prawie mi się uda. O Jezus, kolejny wróg. Dobrze, oj, on ma znak zapytania nad głową. On nie wie, co się, czego się spodziewać. O kurde! Mayday, mayday, I'm going to die. Whee! Lądowanie za trzydzieści cztery punkty. Dobra, lecimy się zemścić na złowrogich, latających, dziwnych rzeczach, które wyglądają jak Yoshi z Mario Bros. Trochę. Yoshi! Mechaniczny Yoshi zawsze na propsie. Du, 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 du. Co my tu mamy? Ladies and gentlemen, coś na pewno. Wee, wee. Du, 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 du. O ku... A! Umieram. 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 Wyobracało mój statek. Serio? Wyobracało mój statek, nie zauważyłem, że mnie wyobracało i zamiast się unosić, to yy, biłem w, zie w ziemię. Jakby jeszcze ktoś to nie zauważył, tak, biłem w ziemię. Myślałem, że się unoszę, a biłem w ziemię. Okej. Jep, jep. Robociki się respią. Idziemy zniszczyć spawning. Respawn robocików. <clears throat> Tam jest supply crate kolejny. Hmm, aha, od tamtej strony. O kurde, od tamtej strony trzeba lecieć, żeby się dostać do tego supply crate'a. Uwaga. Turyt.
Ups, oj, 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 oj. No, lecę. Dobra, jest, dobrze, dobrze. Tyryt. Supply crate. Chodź tu, supply crate. O, o, o. Au! Leci! Holy shit! Wow, dobrze, nie jest źle. O kurde, supply crate! No, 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 chodź tu. Come here, come to papi. Papito, it's me! Supply crate, deliver! Delivery! What? Kurde, tym się nie steruje wcale tak łatwo. Tu dziadajstwo nie ma wcale takiego prostego sterowania. Ej no cóż, co to za gierka? Jest to Captain Kaon. Dziwny stateczek. Du, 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 du. Lecę. Yo, lecę. Uf, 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 uf. Rocket launcher! Aha, to spawnuje te robociki. Bam, o kurde, prawie trafiłem. Holy shit! Udało się. Jakimś cudem się udało. Lecę do wyjścia. Exit is near. Or maybe not. Durr, jest. Wracam do bazy, ladies and gentlemen. Holy shit, tam coś jeszcze jest. O kurde. Landed here. Or maybe not. Jestem hardcorem. I ja zabiję wszystko, co się da. Albo zginę. Coś za coś. Jak te bomby działają? Kurde. Okej. Bomba. O, chyba mi się nie udało. Dobra, wrac... Help! Aiuto! Wracamy do bazy. Misja wykonana. Completed! <laughs> Gold time jedna minuta, mi to zajęło dziewięć i pół minuty. Ja cię pierdzielę. Dobrze, nie jest źle. Dobra. Słuchajcie, gierka jest na pewno dosyć e, intensywna i dosyć ciekawa. Tak więc, y, <laughs> jeżeli wam się podobał ten odcinek, to dajcie znać, czy macie ochotę na więcej i zobaczymy się następnym razem. Trzymajcie się.